Unia Europejska, ONZ, masoneria, Deep State, Illuminati, masowe kłamstwa w mediach, Watykan, pedofilia, resety, krew na rękach, ogłupianie, niewolnictwo, kradziona energia. Ja idę swoją ścieżką, choć uwierz, nie jest lekko. Trenuję co dzień ciężko, by czuć się tu zwycięzcą. Porażki nie są klęską, lecz są tutaj jak mentor. Krzyczę mori memento, start nie jest moją metą. Ja idę swoją ścieżką, choć uwierz, nie jest lekko. Trenuję co dzień ciężko, by czuć się tu zwycięzcą. Porażki nie są klęską, lecz są tutaj jak mentor. Krzyczę mori memento, start nie jest moją metą. Ja co dzień szukam metod, mój napędowy motor ma rodzina moją mekką niszczę jak Mirko Krokop. Wszystko się kręci cyklami, znienacka jak tsunami. Wkurwieni ludzie co dzień zgrzytają zębami. Wynurzam się z otchłani, moc z nami Słowianami. Złą sławą owiani, precz z katolikami i ich kłamstwami. Obrzucili nas klątwami, nazwani poganami. Bóg jest tylko ponad nami. Kultury pozmieniali, prawdę zakopali, historię zakłamali, w imię Boga mordowali. Wolność nam zabrali, wkurwienie nie ma skali. Użyjmy ognia stali, niech kłamstwo się już spali. Ja idę swoją ścieżką, choć uwierz, nie jest lekko. Trenuję co dzień ciężko, by czuć się tu zwycięzcą. Porażki nie są klęską, lecz są tutaj jak mentor. Krzyczę mori memento, start nie jest moją metą. Lecą bomby i rakiety, miasta płoną jak makiety. Martwe dzieci i kobiety, zło serwuje nam resety. Masowe protesty, ludzie bez prawa, vendety w TV, zastępcze tematy, wypełnianie agendy. Lecie pojebane trendy, z jednej strony puste brzuchy, a z drugiej pełne gęby. Drapieżniki ostrzą zęby, barany i ich błędy. Szczury okupują zęzy, rząd i kurewskie zapędy. Kler upadek moralny, konflikt zbrojny jest realny. Mój materiał łatwopalny, złoto Unia, no i Stany, CBDC, bank centralny, żołnierz uniwersalny, Biden i kłamstwa Obamy. Wielki spisek globalny, przeciw ludziom akt brutalny. Konstytucja, kodeks karny, zacznijmy wreszcie żyć według praw naturalnych. Weźmy się w garść i obalmy, nowe prawa ustalmy. Weźmy wreszcie z kolan wstańmy, całe dziadostwo spalmy, bo inaczej nasz los marny. Ja idę swoją ścieżką, choć uwierz, nie jest lekko. Trenuję co dzień ciężko, by czuć się tu zwycięzcą. Porażki nie są klęską, lecz są tutaj jak mentor. Krzyczę mori memento, start nie jest moją metą. Unia Europejska, ONZ, masoneria, Deep State, Illuminati, masowe kłamstwa w mediach, Watykan, pedofilia, resety, krew na rękach, ogłupianie, niewolnictwo, kradziona energia, niebezpieczna świadomość, gra toczy się o wolność, niewiedza to jest słabość, chcą uciszyć naszą mądrość, do systemu wrogość, nie uczynią nigdy zadość. Nie jeden ma tu już dość, to nie jest żadna nowość, ludzie tracą szybko młodość, na każdym kroku złość, dla wielu zbrodnią litość, ochłapy rzucą jak kość. Uwierzmy świat w obfitość, prawda utyka jak gość, ułożona układanka składa się w jedną całość. Zwiększam widzenia ostrość, odrzucam całą marność, potępiam wszelką chciwość do boju, jest gotowość, słudzy stoją na baczność, zbrodnią jest wszelka bierność. Pamiętaj człowieku, jedność daje nam moc.
Ja idę swoją ścieżką, choć uwierz, nie jest lekko. Trenuję co dzień ciężko, by czuć się tu zwycięzcą. Porażki nie są klęską, lecz są tutaj jak mentor. Krzyczę mori memento, start nie jest moją metą. Ja idę swoją ścieżką, choć uwierz, nie jest lekko. Trenuję co dzień ciężko, by czuć się tu zwycięzcą. Porażki nie są klęską, lecz są tutaj jak mentor. Krzyczę mori memento, start nie jest moją metą.